Dziś chciałabym Wam powiedzieć o kolejnym sposobie, w jaki osoba stosująca agresję słowną, przemoc psychiczną może Wami manipulować po to, by uzyskać władzę i przewagę nad Wami w związku, dlatego że każda osoba, która stosuje agresję słowną, tak naprawdę jej celem jest właśnie władza nad drugą osobą i dominacja. I musicie pamiętać o tym, że w związkach, w których jest agresja słowna, przemoc psychiczna, nie ma równowagi, panuje właśnie rywalizacja, która jest narzucana przez tą osobę toksyczną, manipulującą. I takim kolejnym sposobem na uzyskanie właśnie tej władzy będzie odwracanie uwagi, przerywanie, zbijanie Ciebie z tropu, gdy próbujesz rozwiązać jakiś konflikt albo gdy próbujesz dociec prawdy, która jest bardzo dla tej osoby niewygodna. Czyli na przykład chcesz dowiedzieć się coś więcej o czymś, co się wydarzyło i co jest dla Ciebie istotne, a co może być niewygodne dla tej osoby, bo mogłoby ją w jakiś sposób pogrążyć albo mogłaby wypłynąć prawda na temat kłamstw tej osoby. I wówczas taka osoba oczywiście nie da Ci odpowiedzi, których potrzebujesz i na które czekasz, i będzie używała zwrotów, które mają na celu zbić Ciebie z tropu, mają na celu odwrócić Twoją uwagę, przenieść Twoją uwagę na inny temat. Mogą to być zwroty typu: słyszałaś, co powiedziałem, nie mam zamiaru się powtarzać. To jest naprawdę bardzo częste. To jest często tak, że ktoś rzuci jakieś hasło Wam i Wy nie do końca zrozumiecie, bo to nie będzie jasne. <laughs> To nie jest taka komunikacja, gdzie ktoś naprawdę wyjaśnia dokładnie, że jesteś w stanie to zrozumieć, tylko rzuci jakieś hasło, nie dosłyszysz, jest tam jakieś niedopowiedzenie, nie do końca to rozumiesz i już od razu jest taka blokada, ale słyszałaś, co powiedziałam, ja nie będę się powtarzać. I nawet co ciekawe, jak to powie cicho, tak że nie dosłyszysz, to jest od razu takie ucięcie, ale ja nie będę się powtarzać, od razu ściana. Gadasz bez sensu, to stek bzdur, bez żadnych rzeczowych, konkretnych argumentów. Odczep się ode mnie, zamknij się. Czy ktoś ciebie pytał o zdanie? Przestań zrzędzić. Zawsze musisz mieć ostatnie słowo, zawsze musi być na twoim. Szukasz zaczepki. Myślisz, że wszystko wiesz najlepiej. Tego typu komunikaty, jak widzicie, są to wszelkiego rodzaju komunikaty, które od razu ucinają dyskusję. Nie ma pola do rozmowy, nie ma pola do wymiany opinii, wymiany poglądów, do przedstawienia różnych możliwości, do analizy sytuacji, tylko jest od razu ściana i albo zbijanie z tropu, przenoszenie uwagi na Was i na to, jaką Ty jesteś problematyczną i trudną osobą w tej rozmowie, czyli też takie wpędzanie Ciebie w poczucie winy, albo zmiana tematu. Może być też tak, że właśnie taka osoba, chcąc odciągnąć Twoją uwagę od tego głównego problemu, zacznie rzucać oskarżenia na Ciebie. Na przykład, jeżeli chcesz wyjaśnić jakieś kwestie finansowe, przykładowo jakąś inwestycję, którą ta osoba zrobiła bez Twojej wiedzy, ze wspólnych pieniędzy, To zamiast uzyskać informację dlaczego, co, jak i na przykład czemu Ty o tym nie wiedziałaś, to zaczną być ataki słowne w stylu, a może ja Ciebie zacznę rozliczać, a może zobaczymy, na co Ty wydajesz, a może to Ty pójdziesz do pracy i zobaczysz, jak to jest zarobić pieniądze. Także zawsze jest taki atak, żebyście się czuły winne, że coś z Wami jest nie tak, czy czuli winni, że coś z Wami jest nie tak i żebyście przypadkiem nie chcieli dokopać się do sedna problemu i żeby ta prawda o tej sytuacji, która byłaby właśnie niewygodna i pogrążająca tą osobę i oznaczałaby, że ta osoba musiałaby się przyznać do jakiegoś błędu albo wziąć na siebie odpowiedzialność, jest tak niewygodna, że oczywiście zrobi wszystko, żebyście już porzucili ten temat, najlepiej zapomnieli, skupili się na waszych błędach, na waszych, na tym, co wy robicie źle, czuli się w ogóle źle ze sobą i winni, że chcecie poruszyć taką kwestię. Oczywiście zazwyczaj ten cel zostaje osiągnięty, wy zostajecie z niczym, zostajecie z brakiem informacji, wycofujecie się z rozmowy, następnym razem macie dużo obawy, żeby spróbować coś wyjaśnić, macie duże poczucie chaosu, że nie do końca się orientujecie w sytuacji, a nawet gdybyście chcieli się dopytać, to już wiecie, że tak naprawdę i tak nie uda Wam się uzyskać informacji, tylko zostaniecie wpędzeni w poczucie winy, że w ogóle macie czelność o cokolwiek pytać, w poczucie takie, że to z Wami jest problem i że to wy drążycie, gdzie tak naprawdę oficjalnie żadnego problemu nie ma, a czujecie wewnętrznie, że jesteście pominięci w jakiejś ważnej kwestii, że jest jakieś niedopowiedzenie, że coś jest niewyjaśnione i coś jest niewygodne. W zdrowej relacji nie ma takiej formy komunikacji, to znaczy są konflikty, są problemy, ale jest przestrzeń na ich rozwiązanie, jest przestrzeń na wysłuchanie drugiej osoby, jest przestrzeń na dialog i właśnie wysłuchanie swoich różnych opinii i próba znalezienia oczywiście wspólnego języka. Natomiast w relacji, w której jest ta słowna agresja, osoba, która ją stosuje, dąży do tego, żeby trzymać władzę i będzie to robiła właśnie przez różne manipulacje, takie słowne wymyki i ataki, żeby zawsze uzyskać tą przewagę nad wami, a was wpędzić w to poczucie niższości.